Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rafta. Wyszła nowa aktualizacja. Wprowadzono kilka fajnych rzeczy, co mi się bardzo podoba, że twórcy nadal rozwijają tę grę, nie zaprzestają. No i co chciałem wspomnieć, no tutaj ta tratwa troszeczkę się różni od tej, co można było zobaczyć na koniec drugiego odcinka, z racji tego, iż no skraszowało mi grę i mi nie zapisało. I odbudowałem wszystko od nowa. Może tu się trochę różni, schody na pewno stoją w tym poprawionym miejscu, tak jak chciałem. No i co? I grafika kurde się zmieniła, jest inna, jest inna, jest fajniejsza, jest progres, nie? Jest ok. I dzisiaj co? Dzisiaj zajmiemy się może stworzeniem tych nowych, fajnych przedmiotów, którymi jest stół, yy, znaczy krzesło, stół i latarnia. Yy, chce mi się aktualnie pić, więc na razie zajmiemy się tym. Mamy rybkę, wyrzucimy ją tutaj do pieczenia. Yy, napijemy się wody i wrzucimy kolejną do gotowania. Tak więc myślę, że można by zrobić stąd następne piętro wyżej, tylko że wtedy musimy tutaj dobudować. A żeby tutaj dobudować, potrzebujemy młotek. W młotku potrzebujemy... Czyżby lepiej to działało? Nie, nadal mi to tak średnio działa, widzę. No niestety, no tak już jest u mnie. I co? Obrócimy na pewno to w tą stronę i zrobimy w ten sposób. Aha, tu mam w ogóle... Hmm. Trochę nie zauważyłem. No chciałem to ładnie zrobić, no ale już widzę, że nie. Nie będę tracił surowców. Trudno, niech już tak zostanie. Tu fajnie pasuje z tym. Niech tak będzie. Trudno. Pozbieramy te przedmioty. Teraz tylko będzie nam brakować tylko lin w sumie. Chyba szybciej się... Teraz są buraki dodane. No tak, faktycznie. Teraz chyba szybciej się piecze mięso, tak mi się coś wydaje. Fajnie, mamy buraczki, ziemniaczki. Możemy sobie zrobić obiad. Prawilny obiad. A jak to działa z tymi ziemniakami? Wrzućmy sobie tego ziemniaka. Możemy tylko jednego, ok. Yy, liny mamy. Możemy sobie nawet zrobić jeszcze troszkę tych lin. Teraz potrzebne nam są gwoździe. Pewnie do budowy, tak? Czy do craftingu? Czyli pewnie do tych nowych rzeczy. Tak, zgadza się. No ten metal był niewykorzystany. Fajnie pomyśleli, fajnie. To może być coś zawsze do jakiejś tam dekoracji aktualnej. Zawsze coś fajnego, nie? O, już smażył się ziemniaczek. Ziemniaczek nam co prawda jakoś mega dużo nie daje. Dlatego złówmy sobie jeszcze rybkę. No ziemniaczek jednak nie daje tyle, co myślałem. Znaczy nie myślałem w sumie ile, ale myślałem, że tego... Dobra, gubię się w słowach. W każdym razie daje mało. Mamy rybkę. Dajmy na jeszcze jedną, chociaż widzę, że płyną beczki. Yy.
Mamy kolejną. No i co? Jedną wrzucimy do pieczenia, jedną zjemy. Napijemy się i bierzemy się za budowanie. I co teraz mamy, proszę Państwa? Mamy noc! Mamy noc w tej grze. Więc latarnię będzie trzeba zbudować. Widzę, że teraz obiekty dają światło. Nie wiem, czy to było w poprzedniej części. Nie powiem, bo nie wiem. Szczerze nie wiem. Ucieka mi beczka. Tak nie może być. Więc myślałem, że coś ciekawszego w niej będzie. Widzę, widzę, że musimy poszerzyć jeszcze troszeczkę te, te nasze zbiory. Ale to za chwilę. Może teraz zajmiemy się ścinaniem drzewa siekierą, której nie mam. Jak ja to zrobiłem, że zgubiłem siekierę? Gdzieś może leży tu. Czy nie? Czy bezpowrotnie jednak sobie poszła? Chyba jednak sobie poszła. Co potrzebujemy? To wszystko mamy, ale upewnijmy się jeszcze raz, czy nie mam siekiery. Nie mam. Teraz już mam. Zjemy sobie. Wydaje mi się, że wyrzuciłem gdzieś. Mogła wpaść po prostu do wody. Tak mogło stać się. Wrzucimy, zbierzemy. Ładnie, dużo rzeczy, fajnie. Mamy siekierkę. Myk tutaj. Zrobimy jakieś tam liny. Zbierzemy teraz drzewo i budujemy, budujemy. Coś stało. Czemu nie mogę bić? A, okej, rozumiem. Yy, będziemy starać się łapać kokosy, które właśnie uciekają! Dobrze, już z tym jednym to już tam trudno. Yy, kokosy można chyba jeść, prawda? Prawda. To sobie zjemy, wypijemy, właściwie więcej to wody daje. I idziemy budować dalej. Idziemy budować dalej, jeszcze tu pozbieramy drzewo. Weźmiemy sobie foundation. O ty kurde, a mnie wystraszyłeś. Zmykaj. Teraz jakiś inny dźwięk jest. Nie wiem, czy nie jest przypadkiem za głośno, no ale myślę, że tragedii nie będzie. Okej, mamy tutaj, no trochę smuteczek, że tak zrobiłem, no ale już trudno. Mm, to teraz tak, postawimy filar, postawmy go tu, w tym miejscu jest ok. I teraz podłogę, nie ścianę, podłogę, halo, podłogo. No nie słucha mnie to ewidentnie. Chyba musimy wejść na górę, tak czy inaczej. Yy, a nie, po prostu nie mamy surowców. Nie mamy po prostu surowców. Czy ta palma już urosła? Czy mogę już ją dziabać? Mogę już ją dziabać. A czy mogę posadzić następną? Mogę posadzić następną, bo mam następną. Yy, może zróbmy tą latarnię. Zróbmy latarnię. Co jest na latarnię? Puszka jest na latarni potrzebna i dwa drzewa. No to zróbmy puszkę i zróbmy sobie tą latarnię. Zobaczmy, jak ona wygląda. Fajnie, widać, że daje dużo światła. To jest fajne, że pokazuje, ile światła da. Może postawmy ją tu. Tu jest też takie nieużyteczne miejsce, więc Mm. Dobrze, tu jest ok, nie? Fajnie, dużo nam oświetla. Dużo drzewa właśnie też przypłynęło. Będziemy teraz budować sobie w nocy. Wszystko sobie pozbieramy. Nic nie gubię jeszcze, nic nie gubię. Do skrzynki możemy odłożyć metal, który na razie nie używamy. Stworzymy trochę lin, bo mamy naprawdę dużo tego. Widzę, że drzewa cały czas brakuje, ale zaraz na to coś tam się poradzi. Dobrze, teraz budujemy. No i kurde mać, znowu zrobiłem źle. Dobra, teraz już to poprawię, to nie dużo kosztuje. Chcę mieć ładnie moją tratwę. W końcu na niej mieszkam, więc niech będzie ładna. No, hops. Okej. Czyli obracamy. Chcemy ładną naszą tratwę mieć. Okej. Fajnie, fajnie. Noc, coś takiego nowego, nie? Taka kompletna zmiana klimatu jakaś. Znaczy no klimatu to nie, ale takiego nastroju, o, tak to powiedzmy. Złączymy to i może, może co? Może w sumie się napijmy do jedzenia jakiś ziemniaczek, czemu nie? A buraki co? Można, można ugotować buraki, znaczy nie ziemniaki. Okej, to ugotujmy, zobaczymy, ile on daje. Yy, no i tak, tu miałem zrobić schody, tak więc... No tu już jest ciemno, tu już jest ciemno, będzie trzeba dać kolejną latarnię, ale to za chwilę. Yy, pomyślmy teraz, jak to zrobić, żeby te schody i to się fajnie zgrało, żeby znowu nie wyszło tak jak tutaj. Tak więc może... Yy, no nic, może po prostu damy po środku i będziemy od tego rozbudowywać. To wcale nie jest taki głupi pomysł. Obrócimy. Yy, tam jest jeszcze trochę miejsca chyba, tak? Czy już jest równo z tym? Jest jeszcze trochę. To właściwie... Właściwie nie. Właściwie zróbmy to na razie... Oj. Zróbmy to na razie w ten sposób może, że tam zostawimy... Dobrze, jest dwa miejsca, tak? Zgadza się. Tutaj. Mhm. Teraz damy filary, które będą w tym i w tym miejscu. Tu się da przejść spokojnie. Yy, I teraz latarnia jeszcze, ale to latarnia może za sekundkę. Yy, wow, tych przedmiotów jest całkiem sporo. Nie wiem, czy nie zwiększyli jakoś tego. Mamy tutaj upieczony ten, no to nie daje za dużo. Nie daje, nie daje za dużo. Może jednak złówmy ten. Wydaje mi się, że nasi wodni przyjaciele dają najwięcej. Dużo tych przedmiotów, dużo. Podoba mi się to. No i mamy jednego wodnego przyjaciela.
No, następny, halo. No i mamy kolejnego. Wrzucamy do gotowania. Tego możemy zjeść tak. Pal sześć. No i co? Tutaj ta platforma jest w porządku. No, halo, naucz się chodzić. I tu na górze zbudujemy taki mieszkalny, można by powiedzieć. To mi się może bardzo spodobać. Mieszkalny taki bloczek. Yy, to tak. Bierzemy sobie floor. Jest ok, jest ok, tak jak chciałem. Na razie zróbmy to w ten sposób. A, i nie mogę dalej budować, bo nie mam drzewa. No i fajnie. Kokosy trzeba łapać. Teraz chyba kokosy nie. Pojedynczo nadal spadają. Właśnie, mamy kokosy, przecież możemy się nimi najeść też. Yy, posadzimy kolejne drzewo. Ciach. Będzie trzeba więcej tych drzew chyba posadzić, tak sobie myślę. Bo jednak z tymi drzewami to mało miejsc, mało jest tego, no mało. Mało tego drzewa. Znaczy teraz na przykład tu jest bardzo dużo przypłynęło, ale to tak powiedziałbym słabo. Może dajmy tu jeszcze jedną latarnię. Ona nie jest jakaś mega droga, a jednak tutaj słabo widać na pewno. Więc dajmy to i dajmy to. Coś mi chyba wypadło znowu z eku. Czy zgadłem? Czyżby mi wcięło ten przedmiot? O, idzie akurat dzień. No ale jak już będzie stać, to już będzie stać. No i fajnie. E, teraz tak, miałem zjeść, miałem zjeść, bo z tym jedzeniem to jednak trzeba... O, widzicie, ryba to jest ryba porządna i można się porządnie najeść. Zjedzmy sobie może... Nie, może nie będziemy jeść całych ziemniaków, bo się jeszcze zatrujemy czy coś. Zjedzmy sobie kokosy dwa. To możemy już odłożyć. Myślę, że ogólnie jakiś magazyn to by tak na górze można było zrobić. No i fajnie, mamy kolejne drzewo. Ciach je. Czemu nie mogę? A, chyba jeszcze nie. A, jest jeszcze ta mm, niepełna faza. Tak więc budujemy dalej, bierzemy nasz młot. Sprawdzę sobie tylko, ile mamy czasu odcinka, więc sekundeczka i już mam. Budujemy dalej. Jeśli byście chcieli na przykład dłuższe odcinki, to dajcie znać w komentarzu. Bardzo posłucham chętnie waszej opinii. Myk i może tak, może... Zobaczcie, ile tych przedmiotów płynie. Czy one nie płyną? One nie płyną, bo nie zbieram ich chyba. Spójrzcie, one nie płyną, bo nie zbieram tych przedmiotów, które są tu chyba. Ja chcę to sprawdzić. <gasps> Nie zauważyłem. Zjadł mi, kurde, ham. I co, teraz płyną? Teraz płyną. Zobaczcie, one naprawdę nie płyną, bo jest ich za dużo.
Fajnie to jest zrobione, fajnie. No i co, typie, zjadłeś mi, a ja nie zauważyłem. Muszę sobie zrobić w takim razie. To już nas dużo nie kosztuje, a na pewno się zwróci. Mamy dużo drzewa. Niegrzeczny jesteś, chyba cię muszę upolować. Ech, to tak, tutaj może przy... O, ta latarnia dymi. Kopci. Kopci jak smok. Może tak. Zróbmy tutaj foundation. Już zróbmy tak jak jest tu. Tą, w ten sposób. Zbudujmy sobie jeszcze jedno to. Damy tu, żeby już było całe. Nie wiem, czy tu przepływa, czy nie, ale niech będzie. I damy jeszcze jeden filar tutaj. O, właśnie w tym miejscu. I idziemy na górę dalej budować. Potrzebujemy teraz... Halo, proszę tak nie robić. Potrzebujemy teraz foundation. Oj, za wysoko wszedłem. Zamyśliłem się jakoś. Nie foundation, tylko potrzebujemy piętra. Czyli tutaj elegancko, źle oczywiście zbudowałem, jakby inaczej. Ok, to usuniemy. I postawimy ten prawidłowy. Widzę, że jak jest to drzewo, to jest fajnie, fajnie. Dużo tego drzewa jest też. Tu zbierzemy wszystko, co nam dało morze. No i co? Rekin tutaj się czai. Muszę go pilnować, muszę go pilnować zdecydowanie. Napijemy się, bierzemy kolejne mięso jakieś tutaj, za coś wymyślimy. A zjedzmy z te kokosy w sumie. Aha, one nam dają y, ten, nasiona. Tego nie wiedziałem. No w sumie to dosyć może być logiczne, ale no nie wiedziałem. Nie zauważyłem tego. Yy, I teraz może tak, te ziemniaki byśmy sobie upiekli właściwie. Ich i tak się dużo zbiera. I wrzućmy sobie jeszcze jedną rybkę i będzie gicio. Tak więc, tak więc, no fajnie już to zaczyna wyglądać. Podoba mi się. No ziemniaczek szybciej się piecz. Ale no widzieliście, to się zatrzymało, jak nie zebrałem tych przedmiotów, czyli może być jednak jakiś limit. Chociaż to się wydaje, jakby też stały w miejscu. Może to się buguje? No nie wiem, nie wiem. Jest nasz ziemniaczek. Wrzućmy sobie jeszcze to. Zjemy, ok. Pozbieramy to. Jakoś teraz tych przedmiotów jest mniej. Mniej jest tych przedmiotów. E, mamy wodę, wrzućmy kolejną. No z tym jedzeniem powiem wam, że trzeba pilnować. Trzeba pilnować, dużo czasu trzeba poświęcać na to. No ale o to w tym chodzi, musimy przetrwać, nie? Jedzenie jest też bardzo ważne w przetrwaniu. No, szybciej mogło być, szybciej mogłoby się piec, ale to też wymaga czasu.
Przecież nie chcemy jeść surowych, prawda? Zbierzemy ten czas drzewo. Uciekł nam znowu kokos. Okej. Tu nam ucieka kolejny. No, halo, łap go. Tego uratujemy. On gdzieś tam pływa, a gdzie jest rekin? Gdzieś tam. Misja ratunkowa. Szybko. Ziomeczek nas atakuje. A, ty teraz mam, dziadzie. O, ty teraz go więcej razy trzeba bić. Wtedy było trzy razy za każdym tym atakiem. Okej. Okay. Mamy ten. Upiekło się. Upiekło się. To zjemy. Wodę to tam cały czas można gotować. Nie ma problemu. No i co? Mieliśmy kończyć naszą budowę, a tu miałem postawić filary. Miałem tu postawić filary, więc, więc tutaj postawimy. Raz, dwa. Tutaj, tutaj. I jest ok. Mhm. Teraz zróbmy tu. Jak macie jakieś pomysły, co jeszcze mogę ciekawego tu zbudować, oczywiście dawajcie je w komentarzach. Wszystko przeczytam, wszystko sprawdzę. I teraz tak, zróbmy może jakieś pierwsze nasze ściany, bo ścian jeszcze nie mamy. Może by tak na przykład... Hmm, mamy mało cały czas tego drzewa. No nic, dajmy tu ścianę, tu i tu. Tu już nie postawimy, bo nie mamy drzewa. Tak więc idziemy ścinać nasze palmy. O, tu nie posadziłem palmy, więc żeby już sobie mogła spokojnie rosnąć, to ja myk. No i lecimy z drzewem. Lecą nam te kokosy, lecą, oj lecą i uciekają, i uciekają. Gdzie ja je potem złapę? Oho, nie ma. Gdzieś go wcięło. Ścinamy drzewo dalej. Mamy jeszcze jeden kokos, posadzimy od razu i myk. I budujemy dalej. Dajmy tu ścianę, tu ścianę, tutaj, tu. A tu porobimy okna, będzie fajnie. Teraz tak, tu rośnie, tu rośnie. To idziemy tu, jak nie ma gdzieś zbierać. No ale tutaj też jest bieda. Słuchajcie, nic nie płynie. Czyżby przestało? Czyżby przestało przypływać? Tak może być.
Wypijemy. O i wrzucimy od razu następne. No i mamy deseczkę, co prawda aż jedną, ale mamy. Może by tak w sumie zbudować kolejny ten. Ile to kosztowało? sześć. A i teraz potrzebujemy do tego. No to nie, to zrobimy sobie od razu tutaj raz, dwa, trzy, cztery gwoździe. Aha, tu się po dwa robi, tak? Aż osiem dostałem. No to okej, no nie zmarnuje się spokojnie. Mamy liny, brakuje nam tylko dwa drzewa. No i co, jesteśmy w kropce aktualnie. Nie mamy co robić. Musimy poczekać, aż wyrosną drzewa. Fajnie to wygląda już, podoba mi się. No a drzewa to niechętnie, oj niechętnie. Dobra, łapmy tą deskę, nie możemy jej pozwolić uciec, każda się liczy. Jeszcze jedna deska, jeszcze jedna deska i już byśmy sobie postawili kolejny ten. Myślę, że gdzieś tutaj go można by było postawić obok od razu. Tak więc jest, płynie nasza deska. E, czy coś do pieczenia? Ziemniak, spoko. W sumie, może ja też tak nie będę szalał z tymi ziemniakami, bo wydaje mi się, że jak już nie będą płynąć, no to już nie będziemy mieli skąd brać tych ziemniaków i buraków, no nie? Tak więc może już nie będę ich lepiej jadł. E, idzie chyba kolejna noc, tak mi się wydaje. I płynie rekin. Nie, jeszcze nie płynie do nas, spokojnie. E, postawimy sobie to gdzieś tu. Tak w miarę, żeby to fajnie wyglądało, to równo jest w miarę ok. Nasiona mamy tu. Myk. A co potrzebujemy, żeby budować te okna? Ile będzie nam jeszcze potrzeba? No tyle samo co na ścianę. No w sumie nic dziwnego, jakoś mnie to nie dziwi bardzo. Płynie kolejna deseczka. No mało już tego płynie, mało. Na początku to płynęło dużo. Ok, mamy kolejną. Ziemniaczka mamy. Zjemy go i teraz już będziemy tylko łowić rybki, żeby nie zakłócać, znaczy zakłócać, żeby nie stracić po prostu naszych y, wszystkich ziemniaków, żeby nie zakłócić naszej budowy, dokładnie tak chciałem powiedzieć. W tym sensie, że y, nie będziemy mieli ziemniaków i nie będziemy mogli ich posadzić, nie będziemy mogli ich hodować. Okej, bierzemy wodę, myk. Fajne jest to, że to też daje jakieś tam światło, niedużo, ale daje. Mhm. No i tak, postawmy sobie... Oj, nie tu chciałem okno. No ale dobra, to będzie coś niesymetrycznego, bo u mnie to zawsze wszystko musi być symetryczne. Dajemy tu okienko, tu okienko, tu już nie dajemy, bo już nie mamy drzewa. Rekin oczywiście musi się... Oj ty, zapamiętam sobie.
Jakiś taki dziwny dźwięk był. Nie wiem, czy on mi jakieś obrażenia, ale tak patrzę na to serduszko, nic mi nie zabrał. Dziwny dźwięk. No widzę, że tu prześwituje przez ten. No z jednej strony to nawet spoko, bo daje nam więcej światła, nie trzeba budować tego jedno na drugim. Z drugiej strony to tak trochę, no w sumie prześwituje przez deski, no nie? Tak na dobrą sprawę. No kurde, nic już nie płynie, ja tyle zrobiłem tych tych. Mówiłem, że się zwróci, a tu co? Słabo jakoś, słabo. No nic, słuchajcie. Złowimy rybkę, wrzucimy ją na ogień. I to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was do kolejnych. Wtedy już pozbieram może trochę tego drzewa właściwie, no bo tak to co? Stoimy w miejscu, nic się nie zmienia. Ja bym chciał pokazywać coś ciekawego, więc zapraszam do kolejnego odcinka, który pojawi się już niedługo. Trzymajcie się, zostawcie tam jakiegoś lajka, suba, jeśli chcecie. Trzymajcie się, no i cześć.